Na kanale Beauty Queen i dzisiaj będę pisać do różnych osób, bo właśnie założyłam nowe konto na BSP i dziś będę pisać do różnych osób, na przykład jakieś na przykład cześć, weź mi zrób skina. I zobaczymy, co odpiszą. Po prostu, no dobra, zaczynamy. I pierwszą osobą, do której napiszemy, będzie... No to zaczynamy. Pierwszą osobą będzie, nie wiem, obojętnie po prostu w tym świecie. Mam za słabego neta. No, więc zawsze mam tak. Dobra, napiszemy. Lika 100, 1000 ileś tam, coś tam. Dobrze, napiszę, ty masz zrobić mi skina. <laughs> Dobrze. Dobrze, ty masz zrobić mi skina. Jeszcze nic nie napisała. Napiszemy do na przykład, nie wiem, do różowa girl, chociaż nie jest różowa, ale i tak jest ładna. Git. Dobra. Ty masz mi zrobić skina <laughs> na tych miast. Nie wiem, co odpiszę tak ogółem, ale na pewno... O, napisała coś, sprawdzimy. Napisała znaki zapytania, chyba nie wie, o co chodzi, dlatego... Dobrze, napisałam, masz mi zrobić skina, bo zgloszę. Zgloszę. Dobrze. Odesłała znaki zapytania, ale tamta dziewczyna jeszcze nic nie opisała, ta różowa girl. Dobrze, napiszemy jej na przykład: a co mnie to masz mi zrobić. Dobra, zrobić. Dobrze, napiszemy do niej: a to ty mnie zgłosisz? A jak się zgłasza? Dobrze, nic nie napisała, bo pewnie mnie zgłosiła, ale dobra, piszemy do innej osoby. Napiszemy do niej, masz mi natychmiast zrobić skina, bo jestem złym kotem. <laughs> Żeby to było takie, wiecie, no. Jak widzicie, napisałam, masz mi zrobić natychmiast skina, bo jestem złym kotem. Jeszcze nic nie napisała, mi się ładuje tablet. Brawo ja.
Dobrze, tu jest, tu się... Dobra. Tak wam tylko pokażę, bo więcej nie chcę pokazywać tego, ale dobra. Dobra, napiszemy jej. A to ja cię zgloszę, dobra, nie będzie zglosę. Tylko ty... Jakoś tak napisałam. Dziwne co, ale nawet... Dobra, chcesz bloka? Ja takie nie. <laughs> Ale chcę po prostu skina, tak na żarty. Dobra, może jej powiemy, że ja nagrywam i po prostu, no bo... Tak, bo i tak to jest moje konto. No po prostu ta lady, ja więcej do niej nie piszę, bo ona napisała, że beka i nie wierzy po prostu, że mam kanał. I w ogóle nie jestem dzieckiem, więc brawo. Ale dobra. Bo na odcinku z BSP to ja się bałam pokazywać mój głos, po prostu myślałam, że koledzy mnie wyśmieją, ale na odwrót <laughs> powiedzieli, że fajnie nagrywasz, ja też mam kanał i takie tam rzeczy i w ogóle wszystko jest fajnie. Napiszę do tego gościa, na pewno mi zrobi skina, bo ja chcę na to konto, chociaż też. Dobra, napiszę po prostu do niego. Ja napiszę po prostu, hej, zrobisz mi skina, bo nie chcę, żeby ludzie się po prostu ze mnie wyśmiewali i inne rzeczy, więc odeślemy. Ciekawa jestem bardzo, co odpiszę. No i dobrze, chyba już kończymy na tym odcineczek. Zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję. I może będzie druga część, ale na dzisiaj koniec. Pa, pa!